Hejo, dziś stworzę swój własny sklep w Brookhaven. No i dziś nie mogę kontrolować w ogóle pogody ani niczego, bo nie miałam robuxów <laughs> wystarczająco. Dosłownie zabrakło mi 3 robuxy, żeby pobrało mi wpłatę na mój prywatny serwer i jestem na innym prywatnym serwerze u kogoś innego. Więc no cóż, dziś musimy sobie dać jakoś tak radę, więc zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie, <laughs> bo no ostatnie czego bym się spodziewała, masakra. Ja byłam pewna, że starczy, a jednak nie popatrzyłam, ile robuxów co miesiąc to zabiera. No i widzicie, taka wtopa z tego wyszła. Dobra, dziś zajmujemy się sklepem, muszę sobie polecieć i znaleźć taką miejscówkę. No przed update'em w ogóle galerii było takie miejsce, w którym kiedyś coś tam było. I później była taka miejscówka totalnie pusta. I tam idealne miejsce byłoby, aby zrobić sklep. A teraz musimy coś wykminić i właśnie nie wiem, czy zrobię to tam, czy może... Nie, no tutaj to raczej nie. Chociaż czekajcie, może sobie coś zlukniemy zaraz, bo może sobie przekształcimy po prostu sklep, bo też by tak było spoczko. Dobra, dobra, dobra. On jest taki osobny i tu by wyglądało wszystko spoko. Dobra, tylko muszę tak, po pierwsze dać fajne dekoracje, dołożyć ubrań, to jest po prostu rzecz, która jest niezbędna tutaj. No i dobra, najpierw damy sobie lampeczki, a to, że ja, no to fioletowe, wiadomo. Dobra, muszą być fioletowe. No i pyk, dobra, ktoś dołączył, <laughs> bo jestem w ogóle u dziewczyn na serwerze. <laughs> I dołączają dziewczyny, ich znajomi. Ich znajomi i tu właśnie już do mnie piszą, co ty robisz na serwerze? Ukradłam serwer! <laughs> I tak to wygląda. Okej, chciałabym to jeszcze bardziej to rozświetlić, że to wyglądało przepięknie. Na wejściu dałabym taki dywanik. Okej. No i on wiadomo też będzie fioletowy, jak większość rzeczy z mojego sklepu. Niestety, gdy daję ubrania, one nie będą fioletowe do końca, więc no cóż, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Dobra, damy sobie tą lampkę idealnie, bo ona tutaj nam trochę jednak rozświetli. <gasps> Jaka piękna, taka ciemna. Chowany, żaden chowany. <laughs> W ogóle pierwszy raz tutaj dołączyłam i śmiesznie teraz, bo dołączają znajomi dziewczyn tutaj i się pytają w ogóle, o co chodzi. <laughs> I już obstawiają, że jest chowany, ale nie ma żadnego chowanego. Co wy, ja tutaj sklep dekoruję przepięknie. Tutaj dałabym kwiatka. Ja ogólnie uwielbiam kwiatki, więc to będzie coś cudownego. Też z drugiej strony nie chciałabym zrobić tak, no żeby był tylko kolor fioletowy, ale jednak, no ten fioletowy będzie tutaj przeważać. Dobra, damy sobie to. No i co ja mogę tutaj dać? Raczej tutaj takie o wrogi dam kwiatki. No i tutaj bym dała takie doniczki fioletowe. Ona będzie spoko. I tutaj również taką. Pyk, pyk, pyk. Tutaj Alisonka przyszła. Okej, damy może jeszcze tutaj, no bo jest tu jeden kwiatek, no tutaj będzie idealnie drugi. Może damy taką ciemniejszą doniczkę?
Ej, też wygląda spoko. Kurczę, właśnie łatwiej by było, tak 1000 razy łatwiej, jakbym była na swoim serwerze. No ale cóż, tak wyszło, jak wyszło. Dobra, dałabym takie coś. Ja wiem, że to jest do wody i w ogóle, ale to przepięknie wygląda i chciałabym takim czymś udekorować tutaj koło mojego sklepu. Pyk, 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 pyk. Idealnie to będzie wyglądać. Tutaj Alisonka nie wiem, co robi, ale dobra. Co ja tutaj mogę jeszcze dać? Balony fioletowe. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Tych nie mogę zmienić koloru w ogóle, więc dam te i może takie mega jasne fioletowe. One w ogóle wyglądają jak jakieś szare, co jest z nimi? O, no już trochę lepiej, ale teraz, no teraz są ładniejsze. Dobra, tak wyglądają spoko. Czy ja tutaj mogę coś jeszcze sobie zerknąć? Oczywiście, że mogę sobie zerknąć. I może dałabym... Ja tutaj chcę więcej czegoś udekorować, tak więcej rzeczy tutaj dać, bo jeszcze wiadomo, muszę dołożyć ubrań, to na 100%, ale po prostu z takiej dekoracji też bym tutaj chciała powrzucać kilka jeszcze rzeczy, więc może zacznę od tych ubrań, będzie wtedy o wiele łatwiej, tak mi się przynajmniej wydaje. No i dobra, tutaj mamy pierwszą taką rzecz, tak o... Kurczę, tylko ja teraz będę musiała to ustawić równo, chociaż mniej więcej równo, fajnie by było. Co ja mam tutaj zrobić? No fajnie, fajnie, dobra, to tam zostawię to. I tutaj może na środeczku tutaj będzie fajna miejscówka. Okej, damy tak. Ej, prawie się udało, tylko teraz dopiero zauważyłam, że taki wieszak już jest. Więc te spodnie faktycznie też już są, o kurczaki. Dobra, coś zaraz się wykmini innego. Ej, dobra, są spodenki. Kurczę, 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 kurczę. Dobra, są spodenki, więc spoko. Czy ja tutaj jeszcze coś mogę wrzucić? Oczywiście, że mogę coś wrzucić. Do męskiej szafy idealnie by się więcej rzeczy przydało. Dobra, dałabym to tutaj. Spoko to będzie chyba wyglądać, wiecie? Chyba że postawię to w tym miejscu, bo tutaj jest troszeczkę mniej rzeczy. I tu jednak byłoby git, takie coś. Okej, jeszcze sobie tutaj dorobimy wszystko, bardziej udekorujemy lampeczkami. Wrzucę też tutaj również białe lampeczki, żeby to wyglądało fajnie. Dobra, tutaj w przymierzalni również dam białe lampeczki, żeby to tak fajnie rozświetliło tutaj nam i żeby się tutaj nikt nie bał wchodzić po prostu. Dobra, pyk, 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 damy sobie to i dorzucimy sobie. Ej, te białe lampeczki naprawdę <laughs> robią robotę, bo one naprawdę mega ładnie... Co tu się stało? Dobra, tutaj jeszcze sobie rzucimy tak. I tu w róg dałabym również te lampki, po prostu tak wyżej. Dobra, ten sklep zaczyna wyglądać naprawdę fajnie. Tutaj też, pyk, pyk, pyk. O, tutaj Alisonka zrobiła takie fajne coś wokół ubrań. To wygląda bardzo dobrze. No i może tutaj jeszcze dywanik damy sobie w przymierzalni, żeby również było wygodnie w stópki, no wiadomo. Damy sobie ciemniejszy. Oj, tak, tak. I tutaj akurat kawałeczek wystaje, więc wygląda to super.
Dobra, co ja mogę tutaj jeszcze dać? Aha, możemy zrobić taką... Jezu, sorki, jeśli krzyknęłam. Zrobimy tutaj taką niby przymierzalnię, poczekalnię. Dobra, tutaj sobie damy pufę. No i na tej pufie ktoś będzie mógł sobie tutaj usiąść. No i dobra, balony po prostu dam całkowicie innym miejscu. Jeśli w ogóle będę je dawać, nie wiem, trochę rozkminiam, czy jest sens je tutaj wrzucać, ale mogę dać tu i będzie o wiele fajniej. Okej, cyk, cyk, cyk. Na razie to tak wygląda, spoko, spoko, ale co by tu... Tu mi coś jest pusto po prostu i nie wiem, jak to tutaj zrobić. Czy może w ubraniach mamy jakieś... No nie mamy takich rzeczy fajnych, bo myślałam, że tutaj coś poustawiać, co nie? Ale co ja tu mogę zrobić? Może dam takie zeszyty. Dobra, tego się w ogóle pozbędziemy, bo to mi tutaj jednak zagraca dość. Weźmiemy tutaj, jak mamy taką półeczkę, to ją wykorzystamy idealnie. Tutaj poukładam moje zeszyty, które oczywiście również będą w moim sklepie, jeśli kiedyś w ogóle będę miała sklep. <laughs> Dobra, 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 tak to wygląda, ale ładnie, no tak, to jest właśnie przepięknie, super nam się to udało i w ogóle mega pomysł z tymi lampeczkami tutaj. Ej, fajnie one wyglądają. Więc jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, to możecie zostawić na łapkę w górę i dać znaka w komentarzu, czy podoba wam się sklep. A ja się z wami żegnam. Alisonka gdzieś uciekła. Pa, pa!